Pokój i dobro. Witam już w kolejnym odcinku filmów z serii Najwyższy Czas, w których wspólnie z Wami chcemy się pochylać, rozważać i zastanawiać nad regułą niezatwierdzoną świętego Franciszka, żeby zainspirowani przykładem życia tego świętego nawracać się i razem dążyć do świętości. Dzisiaj niestety w pojedynkę ze względu na chorobę brata Józka, po prostu się przeziębił, nie ma siły teraz tutaj ze mną siedzieć i nagrywać, dlatego proszę też o krótką modlitwę w jego intencji, żeby szybko wrócił do sił, a my zaczynamy rozważanie nad kolejnym rozdziałem. Kiedy mówimy o nawracaniu niewiernych w kontekście tych czasów średniowiecznych, w których żył święty Franciszek, to myślę, że tworzą nam się w naszej wyobraźni takie obrazy krzyżowców, którzy jadą na Jerozolimę odebrać ją z rąk niewiernych, z rąk Saracenów, tych muzułmanów, którzy sprzeciwiają się wierze w jednego prawdziwego Boga. No i tak było, faktycznie tak było. Jednak Franciszek proponuje trochę inną drogę. Przede wszystkim mówi o tym, że faktycznie wyjazd do niewiernych, pojechanie na tę ziemię, gdzie oni przebywają, mieszkanie z nimi jest niesamowicie ważne. I mówi braciom o tym, że jeżeli faktycznie rozeznają, że to jest z natchnienia Bożego, to niech tam jadą, niech głoszą Chrystusa. Podaje im dwie metody. Życie pośród tych ludzi i głoszenie swoim życiem, jak również głoszenie słowem, ponieważ to jest bardzo ważne. Wiara rodzi się ze słyszenia, więc trzeba głosić to słowo, żeby inni je usłyszeli i żeby je przyjęli. Właśnie, co głosimy? Ewangelię. A jak wiemy, Ewangelia, Słowo Boże, jest jak miecz obosieczny. I teraz trzeba dobrze ten miecz obosieczny zrozumieć, bo można go sobie wyobrazić jako oręż tego krzyżowca, który jedzie teraz do Ziemi Świętej i tym Słowem Bożym obija po prostu tych niewiernych, bo teraz ja jestem rycerzem Pana, będę ich zabijał tym mieczem. Franciszek proponuje inną drogę. Przede wszystkim ty sam przyjmij to Słowo Boże, ty sam skonfrontuj się z tym mieczem obosiecznym, który będzie przenikał twoje serce, pokazywał ci prawdę o tobie i prowadził cię w twoim życiu.
Na końcu tego rozdziału Franciszek wypisuje szereg fragmentów z Pisma Świętego, który mówi o tym, że uczniowie Chrystusa, tak samo jak Chrystus, który cierpiał na krzyżu, dlatego że był wierny Ojcu, był wierny samemu sobie tak naprawdę, był wierny temu, co głosi i ukochał nas do końca w tym słowie, które do nas wypowiadał, dlatego z miłości do nas umarł na krzyżu. Faryzeusze go nienawidzili, dlatego z zawiści wydali go Piłatowi, a potem ukrzyżowali. Zrobili to z zawiści, dlatego że sposób życia Chrystusa, który im mówił, który przekazywał im Ewangelię, kłuł ich w oczy. Nie chcieli go pośród siebie. Tak postąpił nasz Mistrz, nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. I my tak samo mamy postępować. Mamy codziennie wydawać swoje ciało na różnego rodzaju cierpienia, męczeństwo i tak dalej. I będzie się to dokonywało tak naprawdę w prostych rzeczach. Jeżeli będziemy żyć pośród ludzi, którzy nie wierzą w Ewangelię, to nasza codzienna wierność Ewangelii już będzie naszym męczeństwem, bo będzie ona od nas wymagała samozaparcia, trudu, niechodzenia na łatwiznę, niechodzenia na żadne kompromisy. I to już jest nasze męczeństwo i na to musimy się przygotować. I tylko jeżeli będziemy żyć w taki sposób, kiedy my sami przygotujemy swoje serce przez Ewangelię, będziemy żyć tą Ewangelią, to nasz sposób życia stanie się mniej, powiedzmy, jak ten miecz obosieczny, który zacznie siekać duszę innych ludzi, ale nie z nienawiści, tylko z miłości. Po prostu będzie kłuł ich w oczy i będzie zmuszał ich do jakiejś refleksji. Może się tak zdarzyć, że spotkamy się z jakąś nienawiścią, spotkamy się z jakimiś przykrościami, ale musimy wierzyć, że przede wszystkim nasz sposób życia będzie zasiewał takie drobne ziarna miłości w sercach drugich, w sercach innych ludzi, którzy po prostu przyjmą tą Ewangelię. Dlatego też tutaj postawiłem ikonę dobrego pasterza. Kiedy idziemy do innych ludzi głosić im Ewangelię, głosić im Chrystusa, musimy pamiętać, że Chrystus jest dobrym pasterzem, który nie chce niczyjego potępienia, ale chce przygarnąć. I w takim właśnie celu powinniśmy iść do tych, którzy w Chrystusa nie wierzą, żeby przyszli do Chrystusa jak do dobrego pasterza. Zostawiam Was z tymi refleksjami. Przemyślmy to, jak my podchodzimy do ludzi, którzy nie wierzą, jak my staramy się używać w naszym życiu tego miecza obosiecznego. Czy wyobrażamy sobie siebie jako krzyżowców, którzy chcą siec innych, czy przede wszystkim dajemy swoje serce Słowu Bożemu, żeby zostało przez nie rozpoznane, rozeznane i przede wszystkim poprowadzone.
Słyszymy się i widzimy w kolejnych dniach. Z Panem Bogiem.